Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Coś ostatnio to vlogowanie na mnie idzie, ale słuchajcie, nagrywam dzisiaj vlog z bardzo ważnego wydarzenia, ponieważ Felix jeszcze nigdy nie był u dentysty. Ja wiem, że to jest może nieodpowiedzialne, że to jest może dziwne, ale pamiętam, że Klemens też bardzo poszedł na wizytę do dentysty późno, bo niestety, ale no chłopaki nie współpracują.
Zobaczcie tego lisa.
I jakoś tak, wiecie, no,
I zobaczcie Bona.
póki nic się nie działo, tak, jest domek Regimbona. Kontynuując, musiałam założyć okulary, bo strasznie świeci słońce dzisiaj. Dopóki nic się nie działo, to było dobrze. Ja to bardzo długo odwlekałam w czasie, czekając, aż ruszy mowa Felka i komunikacja. No teraz ta mowa ruszyła, ale w każdym razie Felix jest bardzo nadpobudliwy, więc no nie wyobrażaliśmy sobie z mężem po prostu, żeby Felek usiadł na fotel dentystyczny i współpracował. No ale słuchajcie, od paru dni ja widzę, że chyba pobolewa go ząbek.
Zobacz
Wkłada tam paluszki, ma dziurkę, więc pytanie, czy wkłada paluszki, bo ma dziurkę, czy wkłada paluszki, bo go boli. Tak czy siak, ząb trzeba wyleczyć, coś z tym zrobić.
Zobaczcie tego lisa.
W związku z tym, że naprawdę nie mam zaufania do dentystów tutaj w naszym mieście, pamiętam, z Klemensem byłam u takiej pani, którą bardzo polecali w ogóle, że typowo pani do właśnie dzieci z zaburzeniami i tak dalej. No my poszliśmy, byliśmy bardzo zawiedzeni, krzyczała na Klemensa wręcz, była nieuprzejma, wyzywała, sugerowała mu, że on się wygłupia, że to na pewno nie jest możliwe, że on się tak boi, że sobie żarty robi. Tragedia. Nie wiem, może pani miała zły dzień, może Klemens faktycznie za bardzo dokazywał. Nie byłam w stanie nic zrobić, ale udało się ten ząbek w końcu tam wyleczyć. Nie pamiętam, co tam było u Klemensa, ale na ten moment Klemens już ma prawie 7 lat i on, słuchajcie, chodzi do dentysty, mojego dentysty, do mojej pani doktor, bo już współpracuje, więc no faktycznie widocznie wszystko w spektrum potrzebuje swojego czasu i niektóre dzieci z czasem dojrzewają do takich zadań, że tak powiem. Nie przedłużając, jedziemy do kliniki we Wrocławiu. Klinika nazywa się Ziąbki i zobaczymy, co z tego wyniknie. Wybrałam tą klinikę, ponieważ w razie potrzeby jest leczenie zębów w sedacji. Jest, słuchajcie, 7:30, wyruszamy, wyjeżdżamy z Leszna i zaczynamy ten dzień. Zostańcie z nami.
I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't stay awake for too long.
Cześć kochani, my już wróciliśmy z Wrocławia. Powiem Wam, że wiadomość jest kiepska. Nawet w tych ziąbkach Felek nie bardzo chciał współpracować. Panie zdążyły tylko zobaczyć ten przegląd ząbków zrobić i zobaczyć, jakie ma zęby do leczenia. No i decyzja zapadła taka, że będzie Felek miał leczone te zęby. O! Wszystko dobrze, jak dla nas się przewróci. Że Felek będzie miał leczone te zęby w narkozie. Ma jeden ząb do wyrwania i 3 do leczenia, więc no pani mówi, że gdyby to był ten jeden ząbek do wyrwania, to można by było zrobić tego zęba w sedacji, ale są jeszcze te do leczenia, więc uważa, że najlepiej byłoby go po prostu uśpić i zrobić te wszystkie zęby za jednym razem. Ale że byliśmy we Wrocławiu w tych ziąbkach, to od razu podjechaliśmy na Uniwersytet Stomatologiczny i zarejestrowaliśmy się na już konsultację z anestezjologiem.
Mama, mogę teraz coś pokazać?
I okazuje się, że Felek ma orzeczenie, więc będzie miał fajnie na fundusz szybko wizytę, także spoko.
Mama, teraz nie mogę.
No więc słuchajcie, procedura wygląda tak, że umówiłam Felka na konsultację z anestezjologiem i dentystą. Konsultację mamy już w najbliższą środę, czyli za kilka dni. Po takiej konsultacji jest, jeżeli jest zgoda na znieczulenie ogólne i leczenie pod narkozą, to wtedy umawiamy się już na wizytę. Jedyne, co muszę dowieść, to muszę dowieść po prostu orzeczenie Felka na tego 12, bo nie miałam ze sobą, bo nie przypuszczałam, że może być taka możliwość, że nas odeślą gdzieś indziej. Ale w sumie powiem Wam szczerze, może lepiej się nawet tak stało, bo zrobią te zęby wszystkie za jednym razem i faktycznie będzie ta krótkotrwała narkoza, a gdybyśmy mieli leczyć w tych ziąbkach, to pewnie musielibyśmy być kilka razy. No i też nie kosztowałoby nas to mało, bo słuchajcie, my za samą konsultację taką stomatologiczną i przegląd dentystyczny zapłaciliśmy dzisiaj 300 zł. Także polecamy to miejsce, ale kosztuje.
Dobra, i ten. Teraz wam pokażę mojego skina ten. Super Bear Adventure, nie? Czyli w tych niedźwiedziach. A to. Tutaj to mam.
Szybkę musimy w końcu zrobić, co nie?
No tak, to jest złamana. No i patrzcie. No i to jest mój skin.
To jest ta gra? Stój. O, teraz widać. Okej.
To
Przyszliśmy sobie z Klemensem na ciacho i loda.
nie mogę.
Zimno na dworze, nosy czerwone, ale na ciacho i loda przyszliśmy, nie?
I'll get you up and going out of bed. Don't stay Awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up.
A tutaj kto będzie?
Pani doktor!
Pani doktor. I co będzie Sobelowi?
Skopę!
O, tak.
To pan doktor!
Proszę, dokończ. Narysuj jej rączki. Proszę, narysuj rączki pani doktor. Tak, i nóżki. Super.
Get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up.